Była, no wiesz, precyzyjna? To jest pusto jak w głowie Hulka.
Jestem pewna, to ostatnie miejsce, do którego jeszcze nie zajrzeliśmy.
Ciszej tam. To pierwszy cynk na temat czaszki, odkąd zdobył Tesseract.
Dziadek dobrze gada, ludzie. Nie wiadomo, jaką broń zdążyli naładować kosmiczną energią. Jarvis, podczerwień raz proszę. Tym razem nie dam się tak łatwo zaskoczyć.
Po prostu cudownie. Tesseract ulepsza broń.
Tak. Tesseract to źródło niewyobrażalnej potęgi. Nie ma praktycznie żadnych ograniczeń.
Gadaj, trolu! Czemu zabrałeś mnie do tej zamarzniętej dziury?
Na pewno nie dlatego, żebyś teraz marudził, przerośnięta nadymko. Spójrz!
Irydium. Interesujące.
Nie daj się zwieść pozorom, Hyperionie. To klucz do naszego sukcesu. Weź wszystko. Nie chcę pozostawać w tym miejscu dłużej niż to konieczne.
Przestań marudzić, coś słyszałem.
Ha! To jakaś paranoja. W tym miejscu nie ma nic, co mogłoby nam zagrozić!
Lekceważenie moich uwag nigdy nie wychodzi na zdrowie.
Avengersi do boju! Hulk, Thor! Weźcie się za mięśniaków!
Niespodzianka, kosmito!
To teraz tak walczysz cudownie, Stark. Pozwól, że się odwdzięczę.
Wykryto energię Tesseractu. Szanse powodzenia spadły do 18,2%.
Zrozumiałem. Falcon, prawa flanka. Leć nisko, musimy ich zepchnąć.
Stój! Hulk potrzebuje miejsca!
Nie, potrzebuję Falcona, aby zabezpieczał mu tyły. Sam, dajesz!
Nie rób tego! Falcon! Kiedy ci dwaj walczą, ziemia drży w posadach. Nie ryzykuj, proszę!
Co ty gadasz? Oni mają Tesseract. Musimy zaryzykować.
Bezpieczeństwo ekipy jest najważniejsze!
Teraz mamy szansę. Sam do dzieła!
Złaź ze mnie, paskudna bestia!
Uważaj! Falcon!
<laughs> No i po ptaszku czas na resztę.
Sam!
Avengers Zjednoczeni.
Sam?
Jarvis, przygotuj sprzęt.
Skan diagnostyczny, szybko!
Trzymaj się, koleżko, już prawie jesteśmy.
Exodus.
Jego stan jest stabilny. Na szczęście ucierpiał głównie strój.
Wrogowie zawsze atakują skrzydła, dlatego wzmocniłem konstrukcję. Słuchajcie, ludzie. Niniejszym ogłaszam, że nie jestem już waszym dowódcą.
Naprawdę sądzisz, że to odpowiednia chwila?
Nie rozumiem.
No i znowu się zaczyna.
Mogę dowodzić. No co, działajmy przez zaskoczenie.
Dzisiaj doświadczyliśmy już wystarczająco wielu niespodzianek, dlatego mój mózg ma dosyć i nie będzie ciebie słuchał.
A mojej pięści posłucha?
Dosyć. To nie pora na żarty.
Nie żartuję, wdowo. Tylko pomyśl. Wszystko, co dotąd wymyślił Sojusz, zakwestionowało moje zdolności przywódcze. Jestem wynalazcą, a kapitan, cóż, kapitanem. Może więc spróbujemy skupić się na tym, w czym jesteśmy najlepsi. Hurra!
Na brodę Odyna.
Świetnie to ująłeś.
Jarvis, podgląd poproszę.
Niestety nie mogę. Zhakowano mnie.
Dość tego, Jarvis! Od tej chwili kapitan dowodzi drużyną. Zaraz, jak to zhakowano?
Czy to coś działa? Tak! Jesteś tam?
Co? Hammer?
Tak!
Czego chcesz, Hammer?
Obrazy, nie słowa! On wszystko kradnie! Stój! Nie taka była umowa!
A już myślałem, że to był kiepski dzień.
Modok i Hammer to nie moja specjalność. Do dzieła.
Nie. Muszę zająć się samym. Potrzebuję mnie. Rób, co do ciebie należy, kapitanie. Ratuj świat. Będziemy w kontakcie. W razie problemów pomogę wam. Postaram się odkryć, o co może chodzić czaszce i dlaczego kradnie broń należącą do Hammera.
Avengersi do boju!
Weź całą broń, ale nazwę producenta zostaw!
O, serdecznie dziękuję za pozwolenie, Hammer. Ale nie martw się, mój genialny umysł na pewno ulepszy twoją pożałowania godną zbrojownię. Myślisz, że to śmieszne?
Nie, ale to jest.
O, zamknij drzwi! Nikt tu nie wejdzie, dopóki nie porozmawiamy!
Tak jest! Drzwi zamknięte, kapitanie!
Rozbrój ich!
Jak na najemników bardzo słabo strzelacie!
Hawkeye, Modok!
Ha, twoje żałosne gadżeciki nic mi nie zrobią, prymitywie.
Ta, jesteś naszpikowany zabawkami aż miło. Dlatego tym razem poszedłem w klasykę.
Świetna robota!
Poszło całkiem sprawnie.
Zaiste.
Aż mi dziwnie.
Mnie by poszło o wiele lepiej.
Gadaj, gdzie jest Red Skull, Modok. Wykrztuś to, no mów!
Wykrztusić? Nie ma sprawy.
Cofnij się, kapitanie! Zaraz może użyć Tesseractu.
<laughs> Dokładnie tak, Asgardczyku. Przekonacie się, co taka potęga może zdziałać w rękach technopaty.
Powstrzymajcie go! Zaczyna bawić się moimi prototypami broni!
No ładnie, będzie zabawa. Już myślałem, że bez Starka idzie nam lepiej.
Pozycje obronne, już! Wdowa, czas działać! Przeprogramuj te wieżyczki, by strzelały w siebie.
W końcu mam co robić i to rozumiem. I po wszystkim tak właśnie rozprawia się z gigantycznymi robotami.
To jeszcze nie koniec, Avengersi! Może jeszcze o tym nie wiecie, ale już się spóźniliście.
Najpierw Iridium, a teraz prototypowa broń dla wojska. Nie jest dobrze.
Mnie to mówisz? Kto za to wszystko zapłaci?
Modok wykorzystuje moc Tesseractu? Obawiałem się, że do tego dojdzie.
Skanujemy teren w poszukiwaniu śladów Tesseractu, ale Modok doskonale maskuje swoją pozycję. Nie wiemy, co teraz planuje. Bez ciebie i sama nie damy rady.
50 kilometrów na zachód od Winslow.
Jak ty to...
Modok to technopata. Maskując ślady Tesseractu zostawił inne. Mówiłem, że będę was wspierał.
Gotowi do działania?
Muszę teraz spróbować przewidzieć kolejne ruchy Red Skulla. No i sam wciąż jest bez odbioru.
Jasne, rozumiem.
No dalej! Jeszcze trochę! Jeszcze trochę!
Trzymaj się, poradzimy sobie!
Latający łbie! Ja nie potrzebuję żadnego wzoru, by odkryć plany czaszki.
Zapraszam, moi drodzy! Czas na małe przyjęcie!
Ach, no to jak? Wciąż chcesz dowodzić, zieleniaku?
Chyba ci odbiło.
I co teraz, o kapitanie, mój kapitanie?
Nowy plan! Wdowa i Hawkeye, zniszczcie nową broń Red Skulla! Hulk i Thor, skupcie się na walce, a ja spróbuję wyeliminować żołnierzy Modoka i wampiry!
Miażdżenie! Czemu na to nie wpadłem?
Czas zakończyć tę chwalebną bitwę, Hulk!
Skoro tak mówisz, Rybolu!
Mamy przewagę, nie macie z nami szans!
Z tobą sobie poradzimy!
Może spojrzysz w lewo? Nie ma za co.
Zaczyna mi brakować osikowych kałków!
Nie mogę dotrzeć w pobliże urządzenia, zanim się naładuje.
Zrób tak jeszcze raz. Rozerwę tę twoją zbroję kawałek po kawałku.
Nie rozumiem ich planu. Sojusz walczy ze sobą równie zajadle, co z nami.
Czaszka jest naiwny, skoro myśli, że ma czas pogrywać w ten sposób, kiedy ważą się losy planety.
Póki działamy razem, poradzimy sobie na pewno.
Jak leci?
Użyli Tesseractu. Jest podłączony do działa wymierzonego w niebo. Sojusz ma potężną armię. Potrzebujemy cię i to szybko.
Działo wymierzone w niebo?
Serio? To był ten genialny plan?
Posłuchaj mnie. Armia Sojuszu ma sens, ale po co im Iridium?
Czemu nie wpadniesz i sam nie zapytasz?
Zdążyłem już powiadomić Fury'ego i Tarczę, żeby zapewnili wam wsparcie. To powinno dać nam trochę cennego czasu.
Mówiłeś, że będziesz posłuszny, Tony, a ja potrzebuję Ironmana!
Chyba powinniśmy im pomóc.
Sam, co ty robisz? Powinieneś leżeć. Nie forsuj się.
Nogi mam obolałe, ale na szczęście mogę latać.
Nie, odpada. Musisz odpocząć.
Drużyna nas potrzebuje.
Widzę, że nie dasz się przekonać. W takim razie potrzebujesz sprzętu.
Co to jest? Wow! Fajne!
Dokonałem kilku usprawnień, gdy spałeś. Nie sądziłem tylko, że tak szybko się przyda.
Zaraz to przetestuję. Ale dlaczego nie zakładasz zbroi?
Czaszka coś knuje. Muszę zostać, aby to odkryć. Będę was wspierał stąd.
Jakie wsparcie? To jakiś żart?
Nie czas na kłótnie. Masz w komputerze namiary. Ulepszenia stroju powinny pomóc. Przekaż kapitanowi, żeby nie niszczył maszyny Red Skulla.
Tony, co tu się dzieje? Gdybym cię nie znał lepiej, pomyślałbym, że masz wyrzuty.
Nie drąż tematu.
Chodzi o mój nieszczęśliwy wypadek?
O mało przeze mnie nie zginąłeś. Stanowię zagrożenie. Nie powinienem teraz walczyć.
I pomyśleć, że mówi to ktoś, komu zawdzięczam to wszystko.
Popełniłem błąd. Przesadziłem. Nie powinienem...
To nie był żaden błąd. Jestem jednym z was. I wiesz co jeszcze? Nie byłoby mnie tutaj, gdybyś we mnie nie uwierzył. Jesteś nadzwyczajnym człowiekiem. Ale jeśli masz jakiś plan, lepiej się pośpiesz, bo potrzebujemy cię, Iron Manie. Serio, Tony. Postaraj się.
Powstrzymajcie ich! Tesseract się obudził!
Jeśli mamy coś zrobić, to najlepiej teraz!
Hawkeye, twoja kolej!
Czas zapakować przesyłkę i ją wystrzelić, łapiesz? Bo jestem łucznikiem. Falcon, co ty tu robisz?
Sorka, Tony powiedział, żeby nie niszczyć działa.
Tony? On tu leci?
Portale?
Oni nie planują ataku na Ziemię.
Zachłanne dranie.
A więc, bohaterowie, w końcu zrozumieliście, po co mamy walczyć o ochłapy, skoro tyle światów czeka na zdobycie. Popatrzcie tylko! Zwycięstwo jest już w zasięgu ręki! Wystarczy wykonać jeden krok!
Czy Tony cokolwiek powiedział na temat galaktycznej inwazji?
Nie, o tym nie wspomniał.
<laughs>
Chłopaki, teraz to mamy przechlapane.
Popatrzcie tylko! Znajdzie się świat dla każdego! Lordzie Dracula, otrzymasz planetę pogrążoną w ciemnościach, gdzie nie grozi ci słońce. Wodny świat jest niczym najlepiej skrojony garnitur dla zdobywcy z Atlantydy. Pewna zaawansowana cywilizacja marzy o władcy takim jak Hyperion. A dla ciebie, Modoku, wierny druhu, prawdziwy klejnot w koronie, wieczne miasto Asgard. Ale nie obawiajcie się, przyjaciele, to jeszcze nie koniec naszych podbojów.
Avengersi, nie dajcie się!
Ja nie chcę wyjść na marudę, ale nie możemy ich po prostu przepuścić?
To by było tchórzostwo.
A, tak, jasne.
Nie przepuszczę cię, Dracula. Twoje miejsce jest tutaj.
A może jednak zmienisz zdanie? Dołącz do nas.
To po prostu niesamowite. Z drogi, brudna bestio! Świat gotowy docenić moją potęgę czeka na nowego pana i władcę!
Jakoś to przeżyją.
Powiedziałeś wieczne miasto? Nie ośmielisz się!
Mając do dyspozycji Tesseract, a i owszem, ośmielę.
Co jest? Modok! Przestań!
Czemu? Mogliśmy ich zniszczyć! Co nam pomocy, której nie możemy użyć?
Ponieważ nie taki miał plan.
Stark!
Wybaczcie spóźnienie, ludziska. Utknąłem w garderobie.
Pozer z ciebie.
Wow, Tony, ty to potrafisz zaskoczyć człowieka.
Cóż mogę powiedzieć sam? Taki mam styl.
Zaskoczyłeś mnie, Stark. Nie sądziłem, że się pojawisz.
Ta, wreszcie dotarło do mnie, na co tak naprawdę liczysz.
Nie masz ze mną szans!
Straciłem pewność siebie, ogarnęły mnie wątpliwości. Dla każdego naukowca to prawdziwy problem. Całe szczęście, że mam wsparcie w przyjaciołach.
Wsparcie? <laughs> Przecież jesteś w opłakanym stanie.
Nie jesteś typem, który przesadnie dba o dobre relacje, nie?
No! Rozejrzyj się, głupcze. Moi sojusznicy zaraz obejmą we władanie cały wszechświat.
Na jakieś pół sekundy. Rdzeń z iridium umożliwia wywołanie iluzji. I to bardzo kuszącej. Ale ty o tym już wiesz.
Dosyć!
Gdy twoi towarzysze przekroczą portal, Tesseract odwali brudną robotę. Zadziała jak kosmiczna gilotyna. Szybko i sprawnie.
Co?
Czaszko, czy on mówi prawdę?
Wysłałeś nas na pewną śmierć!
Poświęcił wiele czasu, żeby was urobić, ale nie martwcie się. Też się nabrałem. Bał się tylko jednego, że w końcu uda mi się przejrzeć jego niecne plany.
Skar! Władca może być tylko jeden!
Ty draniu!
Draniu? Jestem wizjonerem. Największym, jakiego nosiła ta ziemia. Powinniście byli wiedzieć, że nieważne, ilu blaszanych ludzików wyślecie, i tak zatriumfuję.
Rozczarujesz się.
Stark!
Muszę przyznać ci jedno. Udał ci się ten numer. Liczyłeś na to, że uda ci się zniechęcić mnie do działania. Ale zapomniałeś o jednym szczególe. Zawsze kieruję się rozumem.
Co? Co tu się stało? Iron Man.
Niestety aż za dobrze mu poszło.
Czyli w końcu obejmuje dowodzenie?
Pogadaj o tym z kapitanem.
Świetnie ci poszło. Może szukasz roboty? Akurat mamy wakat.
Pomyślę nad tym. Słyszałem, że macie spory potencjał.
Hej, nie chcę wam psuć skeczyku, ale czy ktoś wie, gdzie się podział Skal?
Jestem tutaj, Hawkeye. <coughs> Tam, gdzie moje miejsce. Czyli wszędzie!
Cosmic Skull. Teraz to dopiero mamy kłopot.
Ciąg dalszy nastąpi. Wersja polska na zlecenie Disney Character Voices International, Start International Polska. Reżyseria Grzegorz Drojewski. Dialogi polskie Maciej Kowalski. Dźwięki montaż Janusz Tokarzewski.
Portale?
Oni nie planują ataku na Ziemię.
Zachłanne dranie.
A więc, bohaterowie, w końcu zrozumieliście, po co mamy walczyć o ochłapy, skoro tyle światów czeka na zdobycie. Popatrzcie tylko! Zwycięstwo jest już w zasięgu ręki! Wystarczy wykonać jeden krok!
Czy Tony cokolwiek powiedział na temat galaktycznej inwazji?
Nie, o tym nie wspomniał.
<laughs>
Chłopaki, teraz to mamy przechlapane.
Popatrzcie tylko! Znajdzie się świat dla każdego! Lordzie Dracula, otrzymasz planetę pogrążoną w ciemnościach, gdzie nie grozi ci słońce. Wodny świat jest niczym najlepiej skrojony garnitur dla zdobywcy z Atlantydy. Pewna zaawansowana cywilizacja marzy o władcy takim jak Hyperion. A dla ciebie, Modoku, wierny druhu, prawdziwy klejnot w koronie, wieczne miasto Asgard. Ale nie obawiajcie się, przyjaciele, to jeszcze nie koniec naszych podbojów.
Avengersi, nie dajcie się!
Ja nie chcę wyjść na marudę, ale nie możemy ich po prostu przepuścić?
To by było tchórzostwo.
A, tak, jasne.
Prototypowa broń dla wojska. Nie jest dobrze.
Mnie to mówisz? Kto za to wszystko zapłaci?
Modok wykorzystuje moc Tesseractu? Obawiałem się, że do tego dojdzie.
Skanujemy teren w poszukiwaniu śladów Tesseractu, ale Modok doskonale maskuje swoją pozycję. Nie wiemy, co teraz planuje. Bez ciebie i sama nie damy rady.
50 kilometrów na zachód od Winslow.
Jak ty to...
Modok to technopata. Maskując ślady Tesseractu zostawił inne. Mówiłem, że będę was wspierał.
Gotowi do działania?
Muszę teraz spróbować przewidzieć kolejne ruchy Red Skulla. No i sam wciąż jest bez odbioru.
Jasne, rozumiem.
No dalej! Jeszcze trochę! Jeszcze trochę!
Trzymaj się, poradzimy sobie!
Latający łbie! Ja nie potrzebuję żadnego wzoru, by odkryć plany czaszki.
Zapraszam, moi drodzy! Czas na małe przyjęcie!
Ach, no to jak? Wciąż chcesz dowodzić, zieleniaku?
Chyba ci odbiło.
I co teraz, o kapitanie, mój kapitanie?
Nowy plan, Wdowa i Hawkeye, zniszczcie nową broń Red Skulla. Hulk i Thor, skupcie się na walce, a ja spróbuję wyeliminować żołnierzy Modoka.
Zapraszam, moi drodzy! Czas na małe przyjęcie!
Ach, no to jak? Wciąż chcesz dowodzić, zieleniaku?
Chyba ci odbiło.
I co teraz, o kapitanie, mój kapitanie?
Nowy plan, Wdowa i Hawkeye, zniszczcie nową broń Red Skulla. Hulk i Thor, skupcie się na walce, a ja spróbuję wyeliminować żołnierzy Modoka i wampiry.
Miażdżenie! Czemu na to nie wpadłem?
Czas zakończyć tę chwalebną bitwę, Hulk!
Skoro tak mówisz, Rybolu!
Mamy przewagę, nie macie z nami szans!
Z tobą sobie poradzimy!
Może spojrzysz w lewo? Nie ma za co.
Zaczyna mi brakować osikołków!
To teraz tak walczysz cudownie, Stark. Pozwól, że się odwdzięczę.
Wykryto energię Tesseractu. Szanse powodzenia spadły do 18,2%.
Zrozumiałem. Falcon, prawa flanka. Leć nisko, musimy ich zepchnąć.
Stój! Hulk potrzebuje miejsca!
Nie, potrzebuję Falcona, aby zabezpieczał mu tyły. Sam, dajesz!
Nie rób tego! Falcon! Kiedy ci dwaj walczą, ziemia drży w posadach. Nie ryzykuj, proszę!
Co ty gadasz? Oni mają Tesseract. Musimy zaryzykować.
Bezpieczeństwo ekipy jest najważniejsze!
Teraz mamy szansę. Sam do dzieła!
Złaź ze mnie, paskudna bestia!
Uważaj! Falcon!
<laughs> No i po ptaszku czas na resztę.
Avengers Zjednoczeni.
Sam?
Jarvis, przygotuj sprzęt.
Skan diagnostyczny, szybko!
Trzymaj się, koleżko, już prawie jesteśmy.
Exodus.
Jego stan jest stabilny. Na szczęście ucierpiał głównie strój.
Wrogowie zawsze atakują skrzydła, dlatego wzmocniłem konstrukcję. Słuchajcie, ludzie, niniejszym ogła...
Czas zakończyć tę chwalebną bitwę, Hulk!
Skoro tak mówisz, Rybolu!
Mamy przewagę, nie macie z nami szans!
Z tobą sobie poradzimy!
Może spojrzysz w lewo? Nie ma za co.
Zaczyna mi brakować osikowych kołków!
Nie mogę dotrzeć w pobliże urządzenia, zanim się naładuje!
Zrób tak jeszcze raz. Rozerwę tę twoją zbroję kawałek po kawałku.
Nie rozumiem ich planu. Sojusz walczy ze sobą równie zajadle, co z nami.
Czaszka jest naiwny, skoro myśli, że ma czas pogrywać w ten sposób, kiedy ważą się losy planety.
Póki działamy razem, poradzimy sobie na pewno.
Jak leci?
Użyli Tesseractu. Jest podłączony do działa wymierzonego w niebo. Sojusz ma potężną armię. Potrzebujemy cię i to szybko.
Działo wymierzone w niebo?
Serio? To był ten genialny plan?
Posłuchaj mnie. Armia Sojuszu ma sens, ale po co im Iridium?
Czemu nie wpadniesz i sam nie zapytasz?
Zdążyłem już powiadomić Fury'ego i Tarczę, żeby zapewnili wam wsparcie. To powinno dać nam trochę cennego czasu.
Mówiłeś, że będziesz...
Próbować przewidzieć kolejne ruchy Red Skulla. No i Sam wciąż jest bez odbioru.
Jasne, rozumiem.
No dalej! Jeszcze trochę! Jeszcze trochę!
Trzymaj się, poradzimy sobie!
Latający łbie! Ja nie potrzebuję żadnego wzoru, by odkryć plany czaszki.
Zapraszam, moi drodzy! Czas na małe przyjęcie!
Ach, no to jak? Wciąż chcesz dowodzić, zieleniaku?
Chyba się odbiło.
I co teraz, o kapitanie, mój kapitanie?
Nowy plan! Wdowa i Hawkeye zniszczcie nową broń Red Skulla! Hulk i Thor, skupcie się na walce, a ja spróbuję wyeliminować żołnierzy Modoka i wampiry!
Miażdżenie! Czemu na to nie wpadłem?
Czas zakończyć tę chwalebną bitwę, Hulk!
Skoro tak mówisz, Rybolu!